Dzień dobry, drodzy rówieśnicy, gimnastyka. Piątek, piąteczek, piątunio. Miły dzień. Wdech, wydech, wdech, wydech. Krążymy sobie tanecznym ruchem biodrami w jedną stronę i w drugą. I góra. Rozciągamy się przy tym w jedną i w drugą stronę. Raz, dwa i trzy. Rozluźniamy. I zaczynamy rozgrzewkę od rozluźnienia mięśni szyi. Głowa na bok. Wyprost. Druga strona. Wyprost. Rozluźnienie. Głowa w dół. Poruszamy nią lekko lewo, prawo, lewo, prawo. Brzuch wciągnięty, barki opuszczone. I podnosimy takim lekkim wahadłowym ruchem głowę do góry i odchylamy ją do tyłu. Rozchylamy lekko oczywiście usta. A teraz wracamy do postawy wyprostowanej, domykając energicznie usta. Ups, już. Dobra. Jesteśmy wyprostowani. Dobrze. I teraz głowa na bok. Druga strona. Wyprost. Lekkie rozluźnienie, głowa do przodu. Wyprost, wdech, wydech i do tyłu.
Usta. <laughs> Domykamy wargi. No, jesteśmy wyprostowani. Wdech, wydech. I teraz ważne ćwiczenie, owal twarzy. Wdech, wydech. Dociskamy dłonie tutaj do tych dwóch kostek i przeciwdziałamy wiekowi <laughs> naszemu, co tu dużo opowiadać, wyrównując, wzmacniając mięśnie twarzy, dolnej twarzy. Głowa w bok, do tyłu, broda wysoko i w sufit. No i teraz czujemy, jak tu wszystko pracuje. Półokrągłym ruchem na drugą stronę. Wdech, wydech, wdech, wydech. Głowa do tyłu, broda wysoko i sufit. W starszym wieku mięśnie słabną, robią się cieńsze, musimy po prostu ćwiczyć. Wyprost, wdech, wydech i powtarzamy. Bok, tył, broda, sufit. Druga strona, głowa w drugą stronę, bok, do tyłu, broda wysoko i sufit. I rozluźniamy w jedną, w drugą stronę. Luźne ręce, hop w jedną i obejmujemy się. Raz z jednej strony, odchylając w bok, raz z drugiej. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. No to górna część ciała troszeczkę jest rozluźniona. Barki do przodu. Raz, dwa. Staramy się przy tym łokieć do łokcia. Trzy, barki opuszczone. Powoli. Cztery, pięć i teraz do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz hop do góry i na bok. Hop. 5 razy. 2, 3, 4, 5. Wdech, wydech, rozluźniamy. Jeszcze raz. Hop. 2, 3, 4, 5. Rozluźniamy. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Hop. 2, 3, 4 i 5. I rozluźniamy. Luźne ręce. A teraz stajemy na palcach, a następnie na piętach. Energicznie przybijając piętami do maty i tak samo palcami. Uwaga. Hop. Raz, dwa. Jeżeli mamy kłopoty z równowagą, to gdzieś przy ścianie. 4, 5. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz. Uwaga. Palce, pięty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. I ostatnia piątka. Uwaga, palce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I biodra. Odcinek lędźwiowy. Kręcimy bioderkami do przodu i na bok. Raz, młyneczek. Trzy, mocno przód, mocno tył. 4, 5 i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I ważne w starszym wieku siadanie na krześle. Uwaga, stoimy prosto i obniżamy się, jakbyśmy chcieli usiąść na krześle. Kolana nie wychodzą przy tym przed linię palców, biodra wysunięte do tyłu. 5 razy. Raz, dwa, nie musimy na wysokie, jesteśmy na wysokim krześle. 3, 4, 5. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźnienie. Jeżeli damy radę, to niższym, a jeżeli nie, to siadamy na wysokie krzesło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. No i ja usiądę na stołeczek, ten kto może też, a jeżeli nie, to siada na trochę wyższe krzesło. Raz, dwa, trzy, 4, 5 i rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Przechodzimy na matę, rozluźnijmy troszeczkę kręgosłup. Kolana są pod biodrami, a pod barkami są nadgarstki i rozluźniamy. Góra, kręgosłup, pochylamy głowę do przodu, chowamy kość ogonową. A teraz odwrotnie, głowa do góry, pupa również z kością ogonową do góry, kręgosłup rozciągany w dół. Kilka wdechów i wydechów. I dół. 5 oddechów. I góra. I dół. I rozluźniamy. A teraz połóżmy się na macie i ćwiczymy wszyscy, również nasi kochani, rówieśnicy, którzy z różnych przyczyn leżą w łóżkach. Życzymy powrotu do zdrowia, a my układamy się wygodnie. Wszyscy leżą sobie teraz bardzo wygodnie. Wdech, wydech. Unosimy lekko głowę i poprawiamy, trzepiemy. Ten, kto ma na materacu, materac, a reszta na macie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy się i rozluźniamy. No to poprawione. Jeszcze raz, głowa w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Głowa położona z powrotem na matę. Wdech, wydech. I ostatni raz, głowa w górę, trzepiemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Rozluźniamy troszeczkę stopy, kręcimy młynka w bok i do środka. A teraz jedna stopa wyżej, druga niżej. Wyprostowana, jedna zgięta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy na boki i do środka. A teraz kładziemy sobie dłonie na biodrach i stopa jedna jest zgięta, jedna wyprostowana i teraz ten ruch przechodzi aż z biodra. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 10 razy, 6, 7, 8, 9, 10 i rozluźnienie na boki i do środka. A teraz obydwie stopy pracują razem. Palce ciągną do tyłu, a teraz do przodu. Raz. 5 razy spróbujmy. 2, 3, 4, 5. Rozluźnienie. Wdech, wydech i 10 razy. Rozciągnięcie i z powrotem do siebie. Rozciągamy, odwodzimy stopy i z powrotem do siebie. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I rozluźniamy na boczki i do środeczka. I tupiemy sobie, idziemy w kierunku pośladków. Dłonie mamy dalej na biodrach. Jedna stopa jest na palcach, druga jest napięta. Napięcie i zmiana. Tak tańczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Uderzamy energicznie o matę. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I ostatni taniec. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy stopy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Dociskamy jedno kolano do siebie, druga noga wyprostowana. Zawisa nad matą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zmiana. Przytulamy drugie kolano, a noga druga wyprostowana nad matą. 4, 5. I jeszcze zmiana teraz. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zmiana. I ostatnia zmiana na tą stronę. Nie kładziemy nogi na matę, ona wisi nad matą. I druga.
Stawiamy sobie stopy na macie. Stopy są gdzieś w pobliżu, także są na wyciągnięcie ręki. Unosimy lekko głowę w górę, klepiemy dwa razy jedną stopę i dwa razy drugą. Robimy to 5 razy. Uwaga, hop, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy się. Wdech, wydech. Rozluźniamy troszeczkę mięśnie karku. <coughs> Głowa w górę i 10 razy. Raz. 5. I 10. Przytulamy kolana do siebie i rozluźniamy. W jedną stronę i w drugą. Stopy wędrują na matę. Ręce wyciągamy w górę i raz jedna ręka wyżej, raz druga. Raz, dwa, trzy, cztery, 10 razy 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wdech, wydech, wdech, wydech. I 10 razy ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Odpoczywają ręce. Unosimy jedną nogę i ona góra i dół, góra i dół. I kółeczko na boczek. Raz, dwa, trzy i z powrotem raz, dwa, trzy. Stopa wraca na matę. Druga noga podnosimy. Góra, dół, góra, dół i kółka na zewnątrz. Raz, dwa, trzy i do środka. Raz, dwa, trzy. Kładziemy stopy na matę, rozluźniamy. Wdech, wydech. Pierwsza noga ćwiczy. Góra, dół, góra, dół i kółka na bok. Raz, dwa, trzy i do środka. Raz, dwa, trzy. Stopa wraca na matę. Druga noga. Góra, dół, góra, dół i bok. Raz, dwa, trzy, I z powrotem do środka. Raz, dwa, trzy. Stawiamy stopę z powrotem na macie. Wdech, wydech. Dłonie pod potylicę. Rozstawione łokcie. I do przodu głowa hop, ale nie ciągniemy głowy rękoma, dłońmi. Pracują mięśnie brzucha. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy. Unosimy teraz nogi do góry. Dłonie mamy dalej pod potylicą i staramy się jak najbliżej czołem dotrzeć do kolan. Raz, dwa, nogi pracują. Dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech. Dolne mięśnie brzucha pracują. Jeszcze raz, uwaga, nogi w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech. I jeszcze raz, ostatni. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopy wracają na matę. Wdech, wydech, wdech, wydech. Unosimy nogi w górę. Stopy mamy wyprostowane i kręcimy młynka wokół siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopy zgięte. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rowerek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I stopy góra. Teraz stopy są zgięte. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wyprostowane. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rowerek. Raz, dwa, 3, 4, 5 i do tyłu. Raz, 2, 3, 4, 5. Stopy góra i po 5 razy. Najpierw wyprostowane, potem zgięte. Raz, 2, 3, 4, 5 i zgięte. Raz, 2, 3, 4, 5. Rowerek. Raz, 2, 3, 4, 5 i do tyłu. Raz, 2, 3, 4, 5. I stopy na matę. I wdech, i wydech. No to było takie mocniejsze troszeczkę ćwiczenie. A teraz przekręcamy się spokojnie. Nie, najpierw stopy mamy rozstawione, rozluźniamy biodra na boki w jedną i w drugą stronę. Raz, 2, 3, 4, 5. I teraz przekręcamy się na brzuch. Broda jest oparta o stopy, o dłonie. Rozluźniamy najpierw troszeczkę nogi, rozluźniamy troszeczkę biodra. Machamy trochę tak, 3, 4, 5. A teraz łapiemy za stopę i staramy się jak najbliżej do pośladka. Do pierwszego dyskomfortu. 2, 3, 4, 5. Wdech, wydech. Zmiana, druga noga. Raz, 2, 3, 4, 5. Wdech, wydech. Opuszczamy nogę. Wracamy do pierwszej. Raz, 2, 3, 4, 5. Wdech, wydech. Druga. Raz, 2, 3, 4, 5. Rozluźniamy. Wdech, wydech. Unosimy raz jedną nogę, potem drugą.
Jeszcze raz. I druga. A teraz przekręcamy się z powrotem na plecy. Unosimy nogi w górę. Chwytamy za stopy. Łokcie mamy w dołach podkolanowych. Rozpychamy troszeczkę kolana w bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze szerzej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wypady za palce stóp. Prostujemy raz jedną nogę, raz drugą, raz, dwa, trzy. Opuszczamy powoli stopy na matę. Układamy się wygodnie. Barki leżą również na macie. Wdech, wydech. Wdech nosem, wydech ustami. Stawiamy jedną stopę na macie, skręcamy biodra w bok, podpierając się jedną ręką. Powoli bardzo przechodzimy do siadu skrzyżnego. Jesteśmy w siadzie skrzyżnym. Wdech, wydech, wdech, wydech. Dłonie mamy na kolanach, dłonie w bok, z wdechem w górę. Rozciągamy się jeszcze mocno. I z wydechem opuszczamy dłonie na serce i życzymy sobie miłego weekendu. Do następnych ćwiczeń. Do widzenia.